Osoba, że niby... Kurde, jak to zrobić, żeby to było większe, a nie za duże? No nic, może tak zrobię. Że osoba ta, która rzekomo partnerką jest Denisa, wystąpiła na streamie u Amadeusza. Wiadomo, że to po to, żeby jakieś zasięgi robić, bo oni no mega inwestują w tego OnlyFansa, nie? Wiążą z tym przyszłość. Tylko że chyba dziewczyna się spóźniła 2 lata. Że teraz internet jest tak przesiąknięty takimi akcjami, na przykład przez tego IMG i przez Pasuta, że gdyby ona robiła takie akcje 2 lata temu, no to ludzie by zwracali uwagę większą, nie? A teraz jak widziałem, no to tam 3000 osób oglądało to na streamie u Amadeusza, więc tak średnio, nie? No teraz tutaj skomentujemy i to by było na tyle.
13,5 koła pokazuje.
A więc, powiem ci tak, czy już powiedzieć, czy nie?
No. Dawaj.
Jeśli obiecasz teraz mi i widzom i dasz słowo honoru, że zrobisz ze mną kolab na OnlyFansie,
No. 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 O kurwa, to mocne. No.
obiecaj.
No.
Obiecaj.
Ale poczekaj, czekaj, to co? Najpierw to co? Najpierw muszę usłyszeć co?
To pójdziemy do kibelka i masz głębokie gardło.
13,5 koła pokazuje.
A
Ja uważam, że tą dziewczynę skrzywdzili, że chirurg ją skrzywdził. Że bardzo dziwnie zrobione. Ja ogólnie, wiecie, jaką mam ksywę, ale w ogóle nie jest... Nie podoba mi się to, jak to jest zrobione, jest wykonanie tej osoby. Nie podoba mi się. Natomiast nie tak dawno, to jakbyśmy przesłuchali... Natomiast co do tego Denisa Załęckiego, no to źle to wygląda, nie? Jeśli dziewczyna jego, będąc z nim, proponuje, okej, być może to ustawka, nie? No ale mimo, no raczej to ustawka, ale i pod zasięgi, no ale takie słowa padają i to smutno dla Denisa. Denis mówi, że git, ale Denis najbardziej chyba wizerunkowo traci, bo pamiętam, że kiedyś to się wydawał taki dziwny gość, ale z zasadami. Że być może te jego zasady jakieś były chujowe, ale jakieś miał. A teraz to wygląda jakoś tak smutno. I teraz kolejna walka w fejmie, znowu lanie i to tak jakieś dziwne to wszystko. Smutne takie. Że pieniądze to chyba nie wszystko mimo wszystko. Jakkolwiek to brzmi.
No bo dobrze, przypuśćmy, że dzięki tej Sandrze naprawdę zarobią duże pieniądze na tym OnlyFansie. No i kupi sobie, zamiast jednej torebki Gucci będzie miał 5 saszetek. No i co? Założy naraz te 5 saszetek? Chyba nie. Nie wiem. Jakieś takie. MMA. Bądź na bieżąco. Kiedy w ogóle jakieś programy z Denisem?
Sponsorem odcinka jest
Mi się wydaje, że ten turniej Fame byłby jedynie ciekawy, jakby tam wzięli tego wielkiego Bu. Bo przynajmniej ten wielki Bu faktycznie on się śmieje z tego Denisa prawdziwie. Bo reszta to tam śmieją się, a później piątki sobie podają, więc to takie tam udawane konflikty. Uważam nawet, że konflikt Załęcki-Labryga to też już jest udawane i tylko to już jest zbyt długo, nie? Może na samym początku było i w ogóle taka walka miała sens, a teraz no to Labryga zje przecież Denisa.
Sponsorem odcinka jest SFD.
Biznesy dobrze idą, co?
Wiesz co, wszystko idzie dobrze. Miałem chwilę przerwę od frików, wziąłem się za biznesy i jest naprawdę elegancko. Wziąłem się też za córeczkę, częściej z nią czas spędzam, także mi jest coraz tak lepiej.
Okej. No to dobrze, dobrze.
Zawsze o córeczkę dbam, także jest dobrze.
Teraz znowu przytyłeś.
Tak, ale to byłem na budowaniu siły. Teraz już wchodzi dynamika, kondycja, także zostało miesiąc, niedużo czasu, ale będzie dobrze.
Syropu znowu się opiłeś nie tego,
No dobra, ale tutaj trzeba pochwalić, że zmaczował pięknie pokrowiec na telefon, obudowę z saszetką.
co wtedy.
Nie, no to wtedy byłem głupim kretynem, że wziąłem ten syrop dla anorektyków.
Śmieję się, stary.
To było złe, teraz przytyłem zdrowo, także nie na czekoladach.
Słuchaj, jest taki skład, stary.
Czekaj, co on gada, że on kiedyś przy tym wziął syrop dla anorektyków? Okay.
Jest przemocny skład. To jest, słuchajcie, też niewygodny wywiad taki, bo Denis jest ogłaszany jako pierwszy, ale dywagować możemy, nie?
Tak.
Słuchaj, tam w ogóle tych chłopaków z wagi ciężkiej, no to nie ma tak za dużo.
Znaczy, no my wiemy, kto jest, nie ma co nie możemy mówić, ale wiemy, kto jest, nie?
No tak, dużo osób mówiło, że będzie się bał wziąć takie wyzwanie z takimi osobami, które będą tutaj w turnieju.
Nie, ale jeżeli Denis jest w turnieju, to znaczy, że faktycznie te finanse pospadały. Bo on jeszcze mimo wszystko, mimo spadków finansów, to on dalej miał w miarę dobrą tą stawkę, podobno. I on mimo wszystko dostawał jeszcze jako tako te pieniądze dobre, no bo przyciągał jakoś tych ludzi. Przynajmniej federacja tak myślała. Czy on finalnie przyciągał? No zawsze krzyczał na tych konferencjach, no to tam się wydawało, że robi dymy. Natomiast ja uważam, że federacja straciła wiarygodność też między innymi przez Denisa, że te konflikty wszystkie są udawane. Ale jeżeli walczy w turnieju, być może ma troszeczkę lepszą podstawę niż inni, tylko że no Podejrzewam, że tak przynajmniej też inni mówili w branży, że on będzie bardziej za tym, żeby wziąć walkę poza turniejem, bo wtedy są większe pieniądze. A w turnieju, no to jeżeli trafi od razu na jakiegoś Omielańczuka, no na kogo by musiał trafić, żeby wygrać? Mało jest takich chyba osób z tej wagi ciężkiej, no bo Omielańczuk, no to go pokona w pierwszej rundzie. Don Diego też mi się wydaje, że go pokona. Ciężko.
No gdzie? To się ja 2,5 miesiąca, 3 miesiące po operacji więzadła krzyżowego walczyłem z Omielańczukiem, więc jak ja mógłbym się bać bić zdrowym z takimi chłopami?
No.
No nie ma takiej net opcji, nie?
No dobra, a gdyby załóżmy w turnieju...
Tazi zlikował, że będzie Labryga i Sarara w turnieju. No ja się o Taziego w ogóle martwię, bo zobaczcie, Tazi już nie walczył od zera gal. Być może jest chory. Mam nadzieję, że w lipcu zawalczy z 3 razy. Co najmniej. Nawet pisałem mu to. W lipcu są chyba 2 gale, więc wypadałoby, żeby Tazi z 3 razy zawalczył.
Nie biłem z bułą, najcięższym z nich wszystkich, największym, silniejszym.
No dobra, ta walka, wiesz jak wyglądała.
Ale ziomek, ale chodzi o to, że tu mówimy o tym, że ja nie wyszedłbym do walki. Ja wychodzę, a wtedy nie byłem chory, nie trenowałem nic, źle się czułem i miałem problemy z głową, nie?
Okej.
A teraz jestem
To dużo się zmieniło, nie?
przygotowany, zdrowy, pewny siebie i wjeżdżam i się na nie?
Turniej jest mocny i ogólnie zasady są też fajniejsze niż takie klasyczne, ale to tam was będziemy informować. Z kim byś chciał mieć, o jeżeli byśmy do wyboru, całą wagę ciężką we frikach, kogo byś chciał na pierwszą walkę?
Wiem, kogo bym chciał, ale no czy mogę mówić, nie?
No kogo byś chciał ogólnie, z całej puli wszystkich zawodników frikowych? Dywagujemy, stary no.
No bułę, no jako to jest taka, to jest moja sprawa honorowa, to
Bułę byś chciał, tak?
No ja uważam, że tylko taka walka, że jakby w tym turnieju był wielki Bu, no to przede wszystkim politycznie to przyciągnie, nie? Bo będą pewnie pytania o prezydenta. A po drugie, no tutaj jest chyba, w ten konflikt jeszcze jako tako wierzę, że ten Denis z tym wielkim Bu. No i też śmieszna była ich pierwsza walka.
było dla mnie być albo nie być, nie? Takie
A jak teraz zostanie ministrem sportu, nie
Hubert, jaka stylowa fryzurka. No ale to chyba z 2 lata to już, albo z 3 to jest modne, te takie, co chłopaczki robią trwałą. Tylko że on nie zrobił trwałej, tylko po prostu umył głowę.
boisz się, że będziesz musiał uciekać i na żadnej gali nie zawalczysz?
Tak?
Nie, on ma zagadania, kurwa, i zawsze miał, i zawsze będzie miał.
Chyba tak.
<laughs>
Czyli co? Czyli Buła to jest taka twoja taka persona non grata, tak? We frikach.
To jest walka, kurwa, gdzie chciałbym oddać całe serce i się z nim stać i się napierdolić po prostu.
Okej.
No ale mam nadzieję, że zjedzie, że dostanie bilet tutaj od Fejmu mu kupią, bo coś tam mu marnie idzie.
Twój ojciec go zapraszał już tutaj.
Nie no, on się śmieje, że Martin idzie, oczywiście sobie żartuje, ale mam nadzieję, że dostanie bilet od fejmu, że będzie mógł tu wrócić.
Twój ojciec już go zapraszał też do kraju, tutaj, do Polski, widziałem też, tam storki wstawiał.
A to nie wiem.
Tak, nie wiesz, wszystko wiesz, ten tylko udajesz, że nie wiesz. Dużo ludzi na przykład też chciałoby zobaczyć w turnieju
Ja nie rozumiem, czemu Denis chodzi na solarium. Naprawdę nie rozumiem. Bo okej, jest różna jest moda. Kiedyś faktycznie to była mega moda na bycie turbo opalonym. Ale czemu na czerwono? Co on chce być? Żeby to też nie zabrało, może rasistowska, ale co on jest jakiś fan Winnetou? Nie rozumiem tego. Bo on bardzo idzie w czerwony odcień. Nie taki, że brąz, brąz, tylko on idzie na czerwono. Trzeba się opalić na czerwono, na czerwono. Nie kumam tego, naprawdę.
Denisa Labrygę. Co byś powiedział też na takiego rywala?
No pewnie, że tak.
No to w końcu musi się chyba wydarzyć, co?
No to w końcu się na pewno wydarzy, nie? Czy to w turnieju,
Nie, taki wesoły, pocieszny chłopak, ale czemu on właśnie tak, te solarium w ogóle jest bardzo niezdrowe, bardzo.
czy gdzieś poza turniejem?
A właśnie, a wolałbyś załóżmy mieć z nim super fight, czy wolałbyś go zobaczyć w turnieju?
Czy mi to jest bez różnicy, nie? Mi to jest bez różnicy, ja na każdego, obojętnie kogo pierwszego trafię.
No.
Dobra, kiedy będą te pytania o tej dziewczynie?
Wiele osób by pisało mi, na przykład pisali mi, że 3-0 Diesla chce, a ja nie chcę, ja chcę najmocniejszą siódemkę albo M5 właśnie najmocniejszą, nie? 100 tysięcy osób. No biedny już jesteś, co już pieniążków nie masz, to znowu we frikach jest lipa.
No ale stary, tak jest w tej branży, to jest, wiesz, to jest taka branża?
A. Ale to są kretyni, to są ludzie, którzy nie mają mózgu dla mnie. Coś takiego, ktoś wystawia samochód na sprzedaż, wiadomo, że wystawiam w internecie, no bo lepiej pójdzie, kur...
No ty, słuchaj, a widziałeś ostatnio, co Bob, czy tam Bób, nie wiem, ten kto się czyta, napisali artykuł, że
O Jezu, kurwa, no to widziałem. To jest mega, naprawdę to mega poziom jest dziennikarstwa w Polsce. Był taki TikTok, że Denis mówi, że napisał kiedyś coś do Lewandowskiego. I że Lewandowski odczytał, a nie odpisał. I chodziło o tego Lewandowskiego z KSW, nie? No bo to są też walki i coś tam była jakaś spina od Denisa. A ktoś wstawił TikToka, że <laughs> po tym jak z Probierzem był dym, że napisał do Roberta Lewandowskiego, nie? I Bób zrobił o tym artykuł, że Robert Lewandowski nie odpisał Denisowi. Kurwa jego mać.
pisałeś do Roberta Lewandowskiego?
Jo, widziałem, kurwa, daj spokój.
Czy ty masz problem do mnie, nie?
<laughs> Jo, to chodziło o tego, Martina, nie?
Tak.
No.
A jakie masz zdanie na temat tej afery w kadrze? Jesteś team
Ja pierdolę, dobra.
Ja to się nigdy pierwszy nie wypowiadałem, nie? Spakowałem go do wora, kurwa, się pruję. Chodziło o to, że może to tak zabrzmiało, ale wyjaśniliśmy to, że nie Magda zniknęła z OF-a i za jej miejsce weszła Sandra. <laughs>
Denis, ale i ciężkie to jest, stary.
Ciężkie jest to, nie? Na wagi. No ciężkie, ja wiem, że jest ciężkie.
Dla mnie to jest, wiesz, trochę takie nie do pomyślenia i po prostu mi się tutaj nic nie trzyma kupy. Mi się wydaje, że wy sobie zrobiliście taki plan, teraz sobie na tym zarabiacie kasę i ty nie masz nic, nie masz żadnego problemu, no, że Sandra aktualnie bierze pieniądze za te usługi, które tam widzieliśmy.
Nie mam żadnego.
Okej. I jeszcze mamy jedno pytanie. Czy ten filmik ostatnio, co wypłynął, to było kontrolowane wypłynięcie, czy wy nie mieliście na to kontroli?
Który?
No ten ostatnio z Sandrą taki, ten co był. No wiesz, który.
A, to wszystko jest to, co ona wstawia, no więc to jest logiczne, że może wypływać.
Czyli ona to też wstawiła. Sama.
Który? Na OF-a?
No ten ostatnio, nie wiem który. Denis. Z miłością oraz.
Okej. <laughs> No to nie, wszystko jest kontrolowane. To było wszystko wstawione i tak dalej, to żeś nie pomyśli, że to jestem ja.
Okej. No bo już tam ludzie pisali, nie?
Nie ma takiej nawet możliwości, nie ma takich tatuaży jak tutaj i tak dalej, nie ma takiej możliwości. Wszystko jest
Chyba na tym nagraniu też penis był za duży jak na Denisa.
kontrolowane, wszystko jest...
Nie, nie, to żart oczywiście, niesmaczny. No, to nie wolno.
Nie ma czegoś takiego, żeby coś poszło za
Ale tak, to mi się wydaje, że to też nie Denis.
moją niezgodą. No po prostu nie pozwolimy sobie na to, żeby ktoś mi mógł napluć w mordę. Wiesz, o co chodzi.
Okej.
Nie pozwolimy sobie na to, za duży mam charakter, więc na wszystko ma zezwolenie, może sobie robić co chce i tyle. Nie interesuje mnie to.
Dobra.
Ludzie mają różne fetysze w życiu, więc nie można kogoś karać.
O takim jeszcze nie słyszałem.
Nie słyszałeś takim, że na przykład podajcie, nie mówię, że ja tak mam, podajcie przykład, że siedzi k***a i na przykład faceta kręci to, jak z innym facetem coś ktoś robi.
No.
Wpisz sobie internet, no nie nie wiesz.
Mordo, powiem ci tak.
Nie mordy mi to możemy zaraz wziąć seksuologa, weźmiemy zaraz, dobra, następny wybierzemy seksuologa i porozmawiamy sobie o sprawach łóżkowych, dobra?
Słuchajcie, będą... Tak? Chcesz taki?
I zobaczymy, czy ja jestem chory psychicznie, czy jestem normalny. Umawiamy? Umawiamy seksuologa?
Spoko, może być, może być.
Ja wezmę seksuologa w Warszawie, weźmiemy na wywiad, jak się zgodzi ktoś i porozmawiamy.
Dobra, ale będzie mocne.
Bo ja uważam, że to jest normalne, to jest na porządku dziennym.
Dobra.
Na porządku dziennym jest to, że ludzie chodzą, są swingersami, chodzą na gangbangi do klubów. Uwierz mi, że nawet twoi koledzy z fachu, twoi koledzy, przyjaciele za plecami chodzą i to robią. To jest normalne, tylko ludzie się z tym kryją. A ja się z tym nie muszę kryć, mogę to pokazywać. Ja mam wyjebane.
Robią tak, serio? Koledzy.
Ziomek, to ty nie świruj w ogóle, że ty nie wiesz.
To ty mów mi, który to...
Ciekawe właśnie, bo on idzie jak w jednym kierunku, Denis. Po to też chyba powstawała swego czasu ta banda. Oni chcieli na pewno robić tą agencję OnlyFansową. Rozpadło to się, ale Denis idzie w to dalej. Ale jestem ciekawy, kiedy wypłynie jakiś film z Denisem. No podejrzewam, że takie są kolejne kroki. Bo Sandra tak no nie wzbudza aż takich emocji, nie? To jest takie...
No bo co ona dalej może zrobić? Już chyba mało zostało możliwości.
To robił i zaraz to weryfikujemy.
Zaraz pogadamy za kamerami. Zaraz pogadamy. O.
Dobra, o, już widzisz, jakie są ważne telefony. Denis, przez to nawet, co ty teraz mówisz, na pewno, bo słuchajcie, to będą bardzo ciekawe programy, bardzo ciekawe będą konferencje, bo strzelam, że twoi rywale na pewno będą poruszali takie tematy.
Tak.
Ja dzisiaj
Nie wiem, a wy nie macie tak, ja uważam, że on jest pocieszny. Że jest w nim coś pociesznego. Że trochę go szkoda, że jest jaki jest, ale trochę go szkoda. Nie do końca się potrafi odnaleźć w tym świecie. No, że gdzieś tam jest smutek za tymi oczami. Że niby tutaj, wiecie, jest ta maska, że jestem biznesmenem, robię pieniądze, wszystko jest pod kontrolą, jest git. Ale że no, że gdzieś tam jest przykrość. Przykro jest. Nie macie tak? Może ze smutną muzyczką. No wiecie, wyciekają filmy jakieś co chwila. Może kontrolowane, a może nie. No bo chodzi o to, że on naprawdę płakał na tym programie kiedyś, nie?
tylko tak to
Że ej, dokuczacie Sandrze. I się popłakał. No i chyba naprawdę się popłakał, mocno. Bo wtedy jeszcze udawał, że jest gość. Mocny. Nie wiem. Może w serduszku jest mu przykro, że mówi dobrze, dobrze, ale przykro jest w serduszku dla niego. <laughs> Tak mi się wydaje. No bo okej, kiedyś faktycznie były duże pieniądze z OnlyFansa, ogromne, nie? Te pierwsze influencerki, które przełamywały barierę, no to potrafiły w pierwszy miesiąc te 300, 400 nawet w Polsce ogarnąć. Ale teraz to już tak nie jest. I to bardzo często jest, że na samym początku jest pik, a później to jest bo ludzie są ciekawi na początku, nie? Okej, Daria.
Jak będą poruszać w taki sposób jak ty, to będę merytorycznie fajnie odpowiadał jak ty.
dotknąłem, reszta.
A jak będą obrażać, to od razu będzie wjazd na ich rodziny też.
Słuchaj, no ja tutaj nie jestem też od tego, żeby wyzywać twoją kobietę, zobaczymy.
Tak, ale zapytałeś się normalnie, czy to co robi, czy to jest normalne, czy to prawda, czy to... Więc ci odpowiedziałem normalnie, też w kulturalny sposób. Ale jakbyś powiedział, że twoja dziewczyna jest to bym też zaraz inaczej odpowiadał. No wiadomo, można morować tak albo tak, nie?
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Dobra, widzowie, ja was tym wszystkim zostawiam.
Dzięki, Leman. Nie wiem, dla mnie to jest trochę człowiek zagadka.
Denis jest pierwszą ogłoszoną osobą w turnieju i to jest walka o 1 000 000 złotych w sztabkach.
Rozumiem wszystkich, kurwa.
Ten, co z tym zrobisz? Jeżeli byś wygrał.
No jakbym miał honor Denis, no to by powiedział, dobra chłopaki, was nie stać, żeby zapłacić Wardędze za konferencję, ale ja mu Wardędze daję sztabkę, nie? <laughs> Wtedy by powiedział, okej. Luks.
Dołożę do mieszkania.
Mhm.
Bo kupuję teraz we wrześniu, koniec października kupuję tu w Warszawie mieszkanie, nie? Apartament fajny, zajebisty. Także już w sumie wszystko praktycznie osiągnąłem to, co chciałem.
Okej.
I już w sumie już nie muszę na nic zbierać. Teraz tylko samochód jeszcze wlatuje i jest elegancko.
Ty, dobra, to tylko zadam jeszcze...
Elegancja gwarancja. Na córeczkę mieszkania już przepisałem, także jak umrę, to będzie miała za co żyć.
No to dobrze.
No.
Ostatnie tylko pytanie, a ty masz w ogóle jakiś procent z tego, czy nie?
Z czego?
No z tego, co robi Sandra.
Nie no, co ja nie jestem kur... <laughs>
No ale zniżki dawałeś u szalonego, przecież tam
To
To nazwałem, mówiłem jakieś zniżki, nie ma zniżek.
dzwoniłeś.
Nie ma żadnych zniżek. Myśl. <laughs>
<laughs> Dobra, Denis Załęcki, dzięki.
Nie, żadnych procentów, mordo, ona sobie robi swoje, ja sobie robię swoje, ma swoje biznes, ona ma swoje, ja się nie wpierdala.
Trzymajcie się, widzowie.
No na razie.
jakieś to takie.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Wszystko dziwne.